Pochwalony Jezus Chrystus. Wtorek wstajemy, aby oddać Bogu chwałę. Chcemy, żeby wszystko w naszym życiu było tylko dla Pana Jezusa i tylko z Nim. Dzisiaj Ewangelia mówi o czekaniu, o czuwaniu. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących powrotu swego Pana z uczty weselnej, aby zaraz mu otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Nasze życie ma być takim ciągłym czekaniem. Teraz, kiedy nasilają się różne obostrzenia związane z pandemią, to oczekiwanie jest takie niepewne. Słyszymy cały czas z różnych stron. Ci chorują, tutaj kwarantanna, ciągła niepewność z pracą, pójdziemy dzisiaj, nie pójdziemy, z naszymi bliskimi. I jeszcze też słyszymy o śmierciach. W tym wszystkim ważne jest, żeby czekać, żeby mieć taką świadomość, ja na ziemi jestem tymczasowo, żyję dla Boga i to ma nam przywracać pokój w sercu, bo teraz jest bardzo łatwo żyć w niepokoju, żyć w ciągłym napięciu. Tak możemy funkcjonować, ale tego Pan Jezus nie chce. Niech będą przepasane wasze biodra, czyli czuwajcie, i zapalone pochodnie. Miejcie światło w ręku Chrystusa, za którym wiem, gdzie iść. Ja chcę iść za Chrystusem, takie chcę, żeby było moje życie. Może czekaliście kiedyś na kogoś bardzo ważnego, kogoś, kogo bardzo kochacie. Może syn wracał z daleka po jakimś długim czasie, może ktoś inny. To oczekiwanie, taka forma czekania ma być w nas codziennie na Pana Jezusa, na spotkanie z Nim, na modlitwę, na Eucharystię, ale też w kontekście naszego życia na koniec. Oczekiwanie, ciągłe czekanie pełne pokoju, bo Chrystus przyszedł nas zbawić, a nie potępić. Więc niech taki będzie ten dzień. Oczekiwaniem na miłość, na przyjmowanie tego dobra, które ma dla nas Bóg. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam, subskrybujcie kanał Mocni w Duchu Dzieciom, tutaj z boku, na którym codziennie dajemy coś dla dzieci. Bardzo fajne rzeczy, rozwijające. Kliknijcie to i pomódlmy się dalej razem teledyskiem Głębia przyzywa głębię. Do zobaczenia.